Drogi ukochany synu, jeśli ta boska wiadomość właśnie do ciebie dotarła, to zwróć na nią szczególną uwagę. To Bóg przesyła ci rzeczy, które chce, żebyś wiedział. Nie ignoruj tego i nie pomijaj tego wideo. Jeśli Bóg ci je przesłał, to dlatego, że cię kocha. Posłuchaj przynajmniej przez 12 minut, aby zrozumieć, co Archanioł Michał ma ci do przekazania. Ukochany synu, Archanioł Michał mówi, że pokonałeś swojego sąsiada, nawet o tym nie wiedząc. Nieświadomie twój sąsiad mieszkający obok nie jest tak niewinny, jak się wydaje. Od jakiegoś czasu knuł coś przeciwko tobie, ale ty, zupełnie nieświadomie, odwróciłeś bieg wydarzeń na swoją korzyść. Energia wokół ciebie się zmieniła, a to, co wcześniej wydawało się zwykłym istnieniem, zamieniło się w coś potężnego i chronionego. Przez długi czas twój sąsiad obserwował cię zza zamkniętych drzwi, śledząc każdy twój ruch i czekając na odpowiedni moment, by uderzyć. Podejmował subtelne próby zakłócenia twojego spokoju i sukcesu, ale za każdym razem, gdy próbował czegoś dokonać, zdarzało się coś nieoczekiwanego, co niweczyło jego plany. Archanioł Michał mówi o niewidzialnej sile, która cię chroni, o sile, której być może nawet nie rozpoznałeś, ponieważ działa na wyższym poziomie, poza zasięgiem ludzkiego pojmowania. Teraz nadszedł czas jasności. Być może czułeś, że coś jest nie tak, ciche poruszenie w powietrzu, niewypowiedziane napięcie, które zdawało się unosić w przestrzeni, ale nigdy do końca się nie ujawniało. To właśnie teraz zobaczysz dokładnie, jak twoja własna siła i działania, nawet nieświadomie, pokrzyżowały plany tych, którzy chcieli cię skrzywdzić. Dzięki temu stałeś się silniejszy, mądrzejszy i bardziej świadomy sił, które działają w twoim życiu. Ochrona, której doświadczyłeś, nie była przypadkowa. Archanioł Michał przypomina ci, że każdy najmniejszy wybór, którego dokonałeś, nawet jeśli wydawał się nieistotny, był zgodny z boskim prowadzeniem. Subtelne siły dobra działają na twoją korzyść i są poza zwykłym postrzeganiem. Jesteś częścią czegoś znacznie większego, boskiego planu, który właśnie się przed tobą odsłania. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwa, które teraz są na ciebie wylewane.
W życiu bywają chwile próby, kiedy wszechświat cię wystawia na wyzwania, a mimo to wychodzisz z nich zwycięsko. Być może nie zawsze rozumiałeś przyczyny pewnych wydarzeń, ale gdy spojrzysz z dystansu i dostrzeżesz szerszy obraz, plan stanie się jasny. Archanioł Michał czuwał nad tobą, prowadząc cię niewidzialnymi dłońmi, upewniając się, że zawsze jesteś chroniony, nawet gdy tego nie widziałeś. Teraz, gdy kolejny rozdział twojego życia zaczyna się rozwijać, napięcie między tobą a twoim sąsiadem zacznie znikać. Możesz zauważyć zmiany w jego postawie lub zachowaniu, coś, co przyniesie ci ulgę. Może już nie będzie tak uporczywie próbował zakłócać twojego życia. Energia, która wcześniej wydawała się ciężka, teraz staje się lżejsza, spokojniejsza. Ta zmiana to nie przypadek ani szczęście. Archanioł Michał mówi o boskim czasie w działaniu, o niewidzialnych niciach, które ciągną wszystko na właściwe miejsce. Twoje działania, decyzje i myśli były w doskonałej harmonii z wszechświatem, nawet gdy w siebie wątpiłeś, nawet gdy kwestionowałeś swoje wybory. Boska energia zawsze była przy tobie. Napisz Amen, aby poczuć pełne objęcie boskiego prowadzenia i ochrony. Gdy nadal będziesz iść naprzód, zauważysz, że energia twojego sąsiada już nie ma na ciebie takiego wpływu. Manipulacje, których próbował, nie będą miały nad tobą władzy. Zaczniesz dostrzegać jego próby takimi, jakie naprawdę były, jako rozproszenia mające cię sprowadzić z właściwej ścieżki. Ale teraz, z każdym krokiem, który stawiasz, stajesz się tylko silniejszy. Archanioł Michał mówi o umocnieniu. Przypomina ci, że to ty masz siłę, by trwać niezłomnie wobec przeciwności. Plany twojego sąsiada zostały udaremnione nie przez przypadek, lecz dlatego, że posiadasz wyższą mądrość, którą on zlekceważył. W każdym drobnym działaniu, które podejmujesz, w każdej decyzji, którą podejmujesz, jednoczysz się z boskością i kroczysz dalej ku swojej prawdziwej mocy.
Droga przed tobą jest pełna obietnic i błogosławieństw. Dotarłeś do punktu, w którym twoja siła nie może być łatwo zachwiana, gdzie twoja pewność siebie i wiara w boskość prowadzą cię do sukcesu. Ważne jest, abyś zrozumiał, że to, czego już doświadczyłeś, subtelne zwycięstwa, chwile jasności, niewytłumaczalny spokój, to dopiero początek. Więcej błogosławieństw jest w drodze, a twoje życie będzie nadal rozwijać się z łaską. Napisz Amen, aby odblokować głębsze błogosławieństwa, które na ciebie czekają. Głęboki spokój właśnie wchodzi do twojego życia. Archanioł Michał mówi, że ten pokój zostanie utrzymany nie z powodu czegoś zewnętrznego, lecz dzięki twojej wewnętrznej przemianie. Dojrzałeś. Wyzwania i trudności, które kiedyś wydawały się definiować twoje istnienie, zostały przez ciebie przezwyciężone. Teraz patrzysz na świat przez nowe okulary, bardziej przejrzyste i pełne zrozumienia. Działania twojego sąsiada były tylko tymczasowymi zakłóceniami, ale nie były pozbawione celu. Miały cię doprowadzić do granic możliwości, wystawić twoją odporność na próbę i przypomnieć ci o mocy, która drzemie w tobie. Teraz stoisz w miejscu siły i jasności. To, co wcześniej wydawało się zagrożeniem, jest teraz szansą, byś zabłysnął jaśniej niż kiedykolwiek wcześniej. Archanioł Michał zapewnia cię, że twoje życie jest teraz na ścieżce obfitości i pokoju. Już nigdy nie zostaniesz uwięziony w sieci zewnętrznej negatywności. Boskie siły, które działały za kulisami, będą nadal prowadzić cię naprzód, a przeszkody, które kiedyś wydawały się tak groźne, okażą się tylko stopniami prowadzącymi do czegoś większego. Napisz Amen, aby otrzymać boskie błogosławieństwo, które będzie cię dalej chronić i prowadzić w twojej podróży. Przemiana, którą przeszedłeś, była głęboka. W obliczu przeciwności nie ugiąłeś się. Stałeś mocno jak drzewo głęboko zakorzenione w ziemi, mimo że wokół szalała burza. A teraz, gdy burza mija, odkryjesz, że powietrze jest czystsze, niebo jaśniejsze, a świat bardziej otwarty niż kiedykolwiek wcześniej. Archanioł Michał mówi o tej nowo odnalezionej jasności, o wolności, która przychodzi, gdy nie musisz już walczyć z niewidzialnymi siłami. Władza twojego sąsiada nad tobą osłabła, a równowaga energetyczna się przesunęła. To, co było źródłem napięcia i niepewności, jest teraz już przeszłością. Idąc dalej swoją ścieżką, pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Archanioł Michał zawsze jest u twego boku, czuwa nad tobą, prowadzi cię swoją mądrością i siłą. Jesteś częścią czegoś znacznie większego niż ty sam, boskiego planu, który rozwija się w sposób, którego możesz jeszcze w pełni nie rozumieć, ale który z każdym dniem przybliża cię do twojego prawdziwego celu. Napisz Amen, aby przyjąć błogosławieństwo, które jeszcze bardziej zestroi cię z twoim boskim przeznaczeniem. Siła, którą nosisz w sobie, jest niezaprzeczalna. Przeszedłeś próby i wyzwania i wyszedłeś z nich zwycięsko. Próby zakłócenia twojego pokoju przez sąsiada doprowadziły cię jedynie do większej świadomości i rozwoju. Energia, która cię otacza, jest teraz pełna jasności i celu, a każdy krok, który stawiasz, przybliża cię do twojego wyższego ja. Archanioł Michał mówi, że to zwycięstwo nie jest końcem, lecz początkiem czegoś znacznie większego. Zostałeś poddany próbie i przeszedłeś ją zwycięsko. Teraz jesteś gotowy na jeszcze większe osiągnięcia, a twoja ścieżka usłana jest błogosławieństwami, które będą do ciebie spływać bez wysiłku. Wszechświat zestroił się z tobą i nic nie może ci stanąć na drodze. Z każdą chwilą boskie energie wzmacniają się w twoim życiu. Twoja siła, odwaga i niezachwiana wiara w moc boskiego prowadzenia utorowały drogę do tego momentu. To, co kiedyś wydawało się zagrożeniem, jest teraz przypomnieniem o twojej własnej odporności i tę siłę będziesz nosić w sobie w każdej przyszłej próbie. Napisz Amen, aby powitać boskie siły, które będą cię dalej prowadzić w twojej podróży. Ostatecznie stanie się jasne, że to, czego się bałeś, nigdy nie było tak potężne, jak się wydawało. Boska energia, która cię otacza, jest znacznie większa niż jakakolwiek przeszkoda, która może stanąć na twojej drodze.
Teraz jesteś w miejscu, gdzie twój pokój nie może zostać zakłócony, gdzie twój sukces nie może zostać przyćmiony, a twój rozwój jest nieunikniony. Archanioł Michał zapewnia cię, że droga przed tobą jest jasna. Zobaczysz, jak świat wokół ciebie się zmienia, gdy energie, które kiedyś trzymały cię w chaosie, zostaną zastąpione pokojem, radością i obfitością. Obecność sąsiada nie będzie już miała nad tobą władzy. Pokój, który teraz wypełnia twoje życie, będzie tylko się umacniał z każdym mijającym dniem. Z boskim prowadzeniem Archanioła Michała jesteś teraz w pełni zestrojony ze swoim najwyższym ja. Twój cel jest jaśniejszy niż kiedykolwiek wcześniej i będziesz kroczyć pewnie ku przyszłości, wiedząc, że jesteś chroniony, kochany i wspierany przez boskość w każdej chwili. Napisz Amen, aby aktywować boskie błogosławieństwa, które są przeznaczone dla Ciebie w tym nowym rozdziale Twojego życia. Zwycięstwo już należy do Ciebie. Kontynuuj swoją drogę z pewnością i siłą, które płyną z wiedzy, że jesteś prowadzony przez boskość. Twoja podróż dopiero się rozpoczęła, a z każdym krokiem odkryjesz nowe możliwości rozwoju, pokoju i obfitości. Niech Twoje życie zawsze toczy się w świetle, otoczone miłością i ochroną. Amen. Archanioł Michał kontynuuje swoje przesłanie. Działa tutaj większa siła, której jeszcze w pełni nie rozumiesz. Ochrona, która cię otacza, nie jest tymczasowa, jest wieczna. Twoja wiara w boskość jest kluczem do odblokowania pełni Twojej mocy i teraz nadszedł czas, byś wkroczył w swój prawdziwy potencjał. Stojąc w tym przełomowym momencie swojego życia, wiedz, że każde wyzwanie, które przeszedłeś, przygotowało cię na to, co nadchodzi. Wszechświat starannie kierował wydarzeniami, prowadząc cię do miejsca, w którym możesz w pełni zrealizować swoje możliwości. Byłeś narzędziem zmiany, nieświadomie przechytrzając siły, które chciały zepchnąć cię z kursu. Ale teraz jesteś wolny, by wejść w światło i rościć sobie prawo do swojego boskiego dziedzictwa. Energia wokół ciebie staje się coraz silniejsza i będzie rosła dalej, w miarę jak coraz pełniej będziesz jednoczył się z boskością.
Twoja ścieżka jest oświetlona, a z każdym kolejnym krokiem będziesz prowadzony ku większym możliwościom i błogosławieństwom. Droga przed tobą nie zawsze będzie łatwa, ale teraz jesteś wyposażony we wszystko, czego potrzebujesz, aby pokonać każdą przeszkodę. Twoja wewnętrzna siła jest odbiciem boskiej mocy, która przez ciebie płynie. Im dalej będziesz podążał swoją ścieżką, tym więcej tej mocy będziesz w sobie odkrywał. Napisz Amen, aby otworzyć się w pełni na boską moc, która na ciebie czeka. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka. To pomoże nieść tę wiadomość dalej. Niech Bóg cię prowadzi. Archanioł Michał przypomina ci, abyś zawsze pozostawał w kontakcie z boskim prowadzeniem, które jest dla ciebie dostępne. Zaufaj swojej intuicji i przesłaniom, które pochodzą z twojego wyższego ja. Im bardziej słuchasz tego wewnętrznego głosu, tym częściej będziesz podążać ścieżką najmniejszego oporu, gdzie wszystko płynie bez wysiłku do twojego życia. Napisz Amen, aby otrzymać boską mądrość, która będzie cię dalej prowadzić w twojej podróży. Twoja droga rozwija się w sposób, który przekroczy twoje oczekiwania. Kiedy nadal ufasz boskiemu planowi, zobaczysz, że każde wydarzenie, każda osoba i każde doświadczenie były częścią większej opowieści. Ochrona, którą otrzymałeś, nie jest tylko tarczą przeciwko siłom zewnętrznym, ale przypomnieniem, że jesteś częścią czegoś znacznie większego niż ty sam, czegoś boskiego i wiecznego. Archanioł Michał zapewnia cię, że przemiana, której doświadczasz, to dopiero początek. Wkraczasz w czas wielkiego dobrobytu, nie tylko materialnego, ale we wszystkich aspektach twojego życia. Twoje relacje będą kwitnąć, kariera się rozwinie, a twoje duchowe połączenie pogłębi się w sposób, który napełni cię głębokim pokojem i radością. Energia obfitości teraz cię otacza. Archanioł Michał zachęca cię, byś nadal szedł z pewnością siebie. Siły boskie działają na twoją korzyść, a wszechświat jest gotowy, by dostarczyć ci błogosławieństwa, na które czekałeś. Zaufaj, że wszystko rozwija się zgodnie z boskim czasem i otwórz się na przyjęcie wszystkiego, co jest ci przeznaczone. Napisz Amen, aby aktywować pełny przepływ boskiej obfitości w swoim życiu.
W miarę jak dalej rośniesz i ewoluujesz, Archanioł Michał mówi o znaczeniu utrzymywania połączenia z boskością w tej nowej fazie życia. Kluczowe jest, aby pozostać ugruntowanym w swojej praktyce duchowej i ufać boskiej mądrości, która cię prowadzi. Im bardziej pozostajesz w kontakcie z tą wyższą siłą, tym bardziej twoje życie będzie się rozwijać w cudowny sposób. Teraz kroczysz w swojej prawdziwej mocy, a świat wokół ciebie zacznie odbijać tę siłę z powrotem do ciebie. Ludzie, których spotykasz, możliwości, które się przed tobą otwierają, oraz doświadczenia, które przeżywasz, wszystko to będzie odzwierciedlać siłę i mądrość, które nosisz w sobie. Boskość działa przez ciebie, a gdy dostroisz się do tej energii, zobaczysz, jak twoje życie rozwija się w najpiękniejszy sposób. Archanioł Michał zachęca cię, byś nadal był światłem dla innych. Twoja przemiana nie jest tylko dla ciebie, ale także dla dobra świata. Kiedy się podnosisz, inspirujesz innych, by również się podnosili, tworząc efekt fali pozytywnych zmian, które sięgną dalej, niż możesz sobie wyobrazić. Napisz Amen, aby przyjąć boskie światło, które przez ciebie świeci i oświetla drogę innym. Błogosławieństwa, które otrzymałeś, to dopiero początek. Gdy nadal będziesz ufał boskości, zobaczysz jeszcze większe przejawy obfitości, pokoju i miłości w swoim życiu. Archanioł Michał zapewnia cię, że czeka na ciebie o wiele więcej, a boski plan wobec ciebie przekracza najśmielsze marzenia. Kiedy idziesz naprzód, pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Archanioł Michał i boska sfera zawsze są u twego boku, prowadząc i chroniąc cię na każdym kroku. Jesteś wspierany w każdej chwili, a twoja podróż będzie się dalej rozwijać z boską precyzją. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoje serce, zostaw proszę polubienie, udostępnij ją komuś, kto potrzebuje usłyszeć słowo wiary, a jeśli możesz, wesprzyj nasz kanał darowizną. Dzięki temu pomożesz nam nadal nieść Boże przesłanie do coraz większej liczby serc na całym świecie. Niech Bóg obficie Ci błogosławi.